Oj, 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 co to nam się dzieje?
Halo, halo, wracamy, miejmy nadzieję, po problemach technicznych niezwiązanych z internetem.
A się dzieje dużo, bo Coolsonic spadł z czwartej pozycji na czternastą, coś tam się podziało. Na starcie mamy nadzieję, że wszystko dobrze już działa. Na razie druga pozycja Alfa Romeo na pewno.
Wyprzedza Pateo.
Oj, Pateo, tak, atak Pateo do Rettifilo od wewnętrznej, ale teraz do dwójki on ma zewnętrzną, zostawione miejsce dla Alfy Tauri, ale lepsze wyjście właśnie najczęściej jest po tej zewnętrznej i Pateo to wykorzystał na czwarte miejsce awansował, a tu problemy. Macherexa rozwalony! Rozwalony kierowca Red Bulla na wyjściu z Ascari, oj, oj, oj. Aż tutaj kibice nam, kibice Stacha nam szaleją na czacie. Tesuk w międzyczasie karą, a tu Stachu nam, Stachu nam wyprzedza Pesosę z jakimiś chyba problemami kierowca Alfa Romeo.
Stachu czwarty w ogóle!
No coś niedobrego się dzieje.
I Owiler pozdro teraz będzie wyprzedzał Tomsika chyba.
Do Ascari od zewnętrznej McLaren nie, to musi raczej odpuścić.
No, zobaczmy.
Nie, jednak się zdecydował na ten manewr. I ma, ale to walka zakręty numer dziesięć, bo dwóch lekki kontakt.
Bok w bok, panowie. Ależ czysto, czysto, nie polecieli w ścianę!
Uuu.
Jak kapucyn z ziemią.
Niestety, już właśnie widziałem to. Przepisie.
Skają, chociażby zobaczmy na to, gdzie jest... Dra Zmora drive-thru!
Zmora Drive to przekroczona prędkość pod wirtualnym safety carem.
Wirtualnym liderem teraz w tym momencie jest Pateo.
Oj, oj, oj.
Chyba najlepsza z tego, co, co mi się wydaje, także...
I Pesos jest atakowany przez Zmorę. Zmora tu chyba bez większych problemów. A ta, y, wyprzedzi nam Mercedes Alfa Romeo jest już na czwartej pozycji. Jakiś kary. No ale tutaj Stachu niestety po prostu przyciął nam zakręt. Ale tu Stachu będzie atakować Pateo, tu będzie atak Pat- Stacha, od zewnętrznej będzie Red Bull próbować objechać Williamsa i tak się dzieje.
O, oj!
Stachu awansuje nam na pierwszą lokatę i zobaczymy, jakie on teraz będzie prezentować tempo.
Jumon? Jumon nie.
Stachu jest na pierwszym miejscu. Przypas spalił cały E R S właśnie, a Pateo ma tego R S pięćdziesiąt.
Teraz Jumon będzie próbował.
Jumon przepala, Jumon będzie atakować Pateo do Della Roggi i od wewnętrznej atakuje Alfa Romeo bok w bok i oj, strzepili się lekko.
Oj! Szczepili się i to jest idealna sytuacja dla Stacha, bo może uciec z D R S-u.
Tak, dla Stacha.
Stach uciekł z D R S-u!
Stachu uciekł na półtorej sekundy, a tu Jumon nadal walczy z Pateo. To jest właśnie idealny scenariusz dla Stacha. Delma wycofuje się, rozwalony na wyjściu z Ascari. Czy tu wyje...
Czy będzie safety car? Czy będzie safety car?
Safety car wirtualny.
V S C mamy.
Ale zobaczmy tutaj w międzyczasie Willer pozdrów wyprzedza nam J R Moraja do Ascari.
Jumon.
Jumon będzie atakować, nie ma tego Ersa, Pateo pali, ale właśnie Jumon ma D R S i slipstream za kierowcą Williamsa od zewnętrznej będzie próbowała Alfa Romeo, opóźnione hamowanie w Williamsie, lekki chyba kontakt, ale Jumon wskakuje nam na pozycję numer dwa i teraz pewnie będzie gonić Stacha.
Myślę, że jak będą bardziej to tak, teraz Jumon, zobaczmy, czy Jumon spróbuje. Nie ma tego R S-u kompletnie, ale i tak będzie szybszy niż Stachu.
Jumon może... Ale będzie atak. Tutaj będzie atak, będzie Alfa Romeo próbowała atakować, tu agresywnie obronił się Red Bull, ale od zewnętrznej próbuje Jumon wyprzedzić nam Stacha. Zostawione miejsce, ale lepszą trakcję będzie mieć Red Bull, ale tu lekko zblokowany Red Bull może to Zmoras wykorzystać.
Zmora.
Jumon jest pierwszy, ale tu teraz czy skorzysta z tego Mercedes? Nikt nie ma Ersu, ta czołowa trójeczka, nikt bez Ersu, co tu się dzieje? Do warianty Della Roggi będzie chyba atak. I Zmora chyba na spokojnie. Tak, Zmora będzie drugi, jest drugi. I teraz musi wyprzedzić Jumona. Ale teraz Jumon właśnie, Jumon musi się bronić przed szarżującym. Oj, obrócony Red Bull i Williams w niego wjechał.
Ojej!
Stachu obrócony i Pateo nie wiedział, co zrobić, jak uniknąć Red Bulla i wjechał prosto w niego Stachu, Kara, obrócony i Stachu i Pateo.
Stachu jest cały, a Pateo nie...
Pesos na podium.
Pateo ma skrzydło? Stachu jest cały chyba.
Pa... Pateo chyba nie ma, Pateo nie ma skrzydła, niestety.
Nie ma.
Nie wiedział, co zrobić.
No i lider generalki nam się posypał w tym momencie. Zmora.
Tutaj Zmora może atakować i tu na pewno będzie atak. Do pierwszego zakrętu od zewnętrznej, nie od wewnętrznej.
Oj.
I tu chyba raczej no nie ma czym odpowiedzieć na razie Alfa Romeo, choć opóźnił za lekko hamowanie, musi zostawić mu miejsce Mercedes.
O.
Po tarce przejechał, będzie lepsze wyjście Mercedesa, ale właśnie teraz do Della Roggi tunel będzie mieć Jumon i może znowu odpowiedzieć, ale chyba za daleko, bo nie ma ani Zmora, ani Jumon. Szkoda bardzo kierowcy.
Żółta flaga!
Ferrari to Pateo rozwalony!
Pateo.
Oj. Na wyjściu z De La Roggi.
Pateo umarł.
No, Pateo, Pateo, Pateo rozwalony.
Co się stało?
Na wyjściu z De, z De La Roggi strasznie.
Ja przenoszę się do drugiej dziesiątki, bo tam Tesux w kanapce, J Pina i Kuklina. I tutaj też jest ciekawie.
Tam musiałby jakiś kontakt.
Safety car!
Safety car!
Safety car pod koniec wyścigu! sto kilometrów na godzinę tylko w tej parabolice. I zobaczmy, Zint kolejna kara.
To ten wyścig nam wygra. Z karą.
Co się wydarzy?
I ruszyli.
Ruszył nam Jumon, ruszył Jumon.
Ruszyli.
Stachu dobrze ruszył. Wszyscy teraz palą ten E R S. Zobaczmy, co się wydarzy. Tam jeszcze Cool Sonic z Joey Ramorey bok w bok. I tam jeszcze Opiler.
Jak to rozegra Alfa Romeo? Jestem ciekawa. Red Bull, atak Stacha. Stachu atakuje od zewnętrznej Pesosa. I Pesos, ale Pesos ma od zewnętrznej chyba lepszy grip.
Posypała się lotka! Zmora w ogóle...
Uj, ależ dymy, ależ dymy.
Oj, Zmora, Zmora strasznie stracił.
Ależ dymy. Wyprzedza Stacha. Co tu się wydarzy? Kto stanie na tym podium w końcu? Kulsonik już jest drugi. Kulsonik wyprzedza nam Pesosa. Oj, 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 co tu się wydarzy? Ale teraz Pesos się odgryza, ależ tu bok w bok do pierwszego, do pierwszej szykany, do Rettifilo. Kto ten wyścig wygra? Kto stanie na podium? Nie mam absolutnie pojęcia. To jest, ile my tu mamy w ogóle D N F-ów? Kontakt między Kulsonikiem i Pesosem.
Oj, zderzył się! Z tyłu jeszcze Zmora tam wyprzedzał.
Nie, ja tu nie wiem, co tu się w tym momencie wyprawia.
Bot teraz jeszcze się...
Kto stanie na tym podium?
Jajka.
To jest dwa osiem, ale to jest jakiś błąd Pesosa, błąd Pesosa na Skari.
A jeszcze Kulsonik! Kulsonik!
Ale jest błąd Pesosa.
Kulsonik próbować będzie.
Ale zobacz, jaki to jest gap, to jest bardzo blisko. Kto wygra ten wyścig? Trzy, trzy sekundy. Pesos czy Jumon? Pesos czy Jumon?
Kulsonik!
Bo kto to?
Kulsonik! Zobacz, wyprzedza jeszcze Jumona!
Ale Coulson ma kary. Coulson ma kary i kto wygra? Pesos czy Jumon? Wygra to!
Stachu na trzecim miejscu! Nie, Stachu spadł.
Coś, coś...
Co się dzieje? Co się dzieje?
Ej, czemu Pesosa nam wyrzuciło tak daleko?
Eee... Bo wrócił do gry.
Pesos wrócił do gry, Pesos błędem.
Bo wrócił do gry.
To będzie do przeanalizowania.
Ja.
Pesos w tym momencie jest na drugim miejscu.
Tak, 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 tak.
Pesos na pewno jest na drugim miejscu. Co najmniej. Nie wiem, czy wygra, czy ten. Trzeba będzie wszystko przeanalizować.
Czekamy jeszcze na wczytywanie, to się właśnie teraz skończyło i mamy już rozpoczętą procedurę startową. No i wyścig możemy uznać, proszę Państwa, za rozpoczęty, ależ tam dużo dymu się podziało na prostej startu mety. Z przodu, proszę bardzo, dobry start Pesosa, jest chyba w pierwszym zakręcie przed Balanem, choć ten opóźnia dohamowanie, teraz kontakt!
Pesos! Uj!
Trzech kierowców tam się zderzyło, teraz tam jeszcze Struzik, wydaje mi się, że mógł dosyć dużo na tym ucierpieć. Objechał teraz Pesos, trochę po trawie jednak jest na pierwszym miejscu, nie wiem, czy nie ma Struzik skrzydła.
Pesos! Żółta flaga obrócony. Racing Point, Zint obrócony, Arek jest na piątym miejscu, Struzik stracił dwie pozycje po tym starcie, aż to dymy w środku stawki Free Wide do Della Roggi wjeżdżają kierowcy Williams, Red Bull i Ferrarka. I Struzik chyba, tak, nie ma lotki, nie ma lotki kierowca Williamsa, a Arek już na czwartej pozycji, już objechał nam Papika w pierwszym Lesmo.
Aj.
Będzie atak Pesosa.
A tutaj będzie miał kłopoty.
Pesos będzie atakować, bo skończył się Ers.
Tu będzie atak. Na pewno będzie atak.
Skończył się Ers Balanowi i to będzie na wewnętrzną wchodziła Ferrarka. Proszę Państwa, i chyba to będzie udany manewr, choć nadal się broni Balan, ma tą wewnętrzną.
Ależ opóźnił dohamowanie, teraz idealnie zostawione miejsce, ale Pesos to...
Lepsze wyjście Ferrarki. Oj, co? Co?
Balan wycofał się z sesji? Nie... Co tu się wydarzyło? Moment.
Eee, nie mam w tym momencie pojęcia.
A z tyłu, zobacz koło w koło, tutaj The Legend kontra Franie kontra Tomsik jeszcze. Bardzo ciekawy pojedynek panów.
Legend zero R, zero procent R.
Teraz późno dohamowanie Tomsik, ależ daje bomb, no i tutaj trochę chyba.
Uj, lekki kontakt.
I też Franio również za szeroko.
Ucieka z tego D R S.
A Struzik w tym momencie właśnie wskakuje nam w punkty, mimo tego, że miał jeszcze tą karę. Oj, Struzik i Kapi, uślizg, ależ potężny dzwon!
U! Co tu
No ściął niczym.
Ula.
Kto to był w jedenastym?
Sal? Liuzzi, Liuzzi.
Liuzzi w jedenastym, Rosberga.
Oj, oj, dramat Williamsa po raz kolejny, no. Dzieje z tyłu stawki. Oj, to jest lekki tap. Tylne skrzydło.
Zobaczmy to od Kuny, teraz ależ blisko z prawej strony.
Teraz może być free wide. Oj, będzie free wide.
Teraz w kanapce nie ma szans, bo nie ma D R S-u w ogóle, The Legend.
Legend nie ma szans żadnych. I Kuna od zewnętrznej, a teraz będzie mieć wewnętrzną do drugiego zakrętu. Ślizg Mercedesa na wyjściu i ta walka nadal trwa, nadal trwa.
Jak to nie robić highlightsów trzydziestominutowych, nie?
Będą do... No właśnie, a później problemy, że, że za długie te highlights, aż się dzieje, prawie free wide do Della Roggi chcieli wjeżdżać, ale teraz Legend znowu jest na piętnastej pozycji.
Tomsik siedemnasty znowu.
Tomsik z kolejną karą, Tomsik z kolejną karą. Legend, mimo że wyjeżdżał z Rettifilo na siedemnastym miejscu, jeszcze przed Della Roggią z powrotem wrócił na piętnaste.
W L P F dzieją się rzeczy nie z tej ziemi, niestworzone, a z tyłu, proszę bardzo, swoje świeże softy wykorzystał Woseba, który awansował w tym momencie na miejsce szóste, wyprzedzając Kapiego, który jedzie na siedmiu okrążeniowych medach.
Ja wiem, że Pesos jest dość agresywnym kierowcą, więc może jednak nie ryzykowałbym tutaj jakiejś większej walki z kierowcą.
Franiu.
Oj!
Uuu, la la. Franiu nam się wycofał z sesji na Rodzi.
Ale Papik idealnie w czołowej trójce.
Być przed, nie?
Luka chyba zjeżdża.
Zjeżdża Luka.
Tak, oni muszą zjechać.
Zjeżdża Arek, zjeżdża Pesos.
Zjeżdżają.
Zostaje Pesos!
Pesos zostaje, ależ tutaj!
Zobacz! Za, zagranie wabank.
Decyzja.
A co z Wosebą?
A gdzie wy... Seba. Będzie przed. Mi się wydaje, że chyba będzie przed i Macklin tak samo może być przed.
Będzie przed, będzie przed. Będzie przed na pewno Woseba.
Tak, Seba będzie na, na pewno.
Stawkę i za chwilę myślę, że już rozpocznie tą rywalizację dokładnie tak już teraz wciska gaz do dechy. No i restart chyba zrobiony dosyć prawidłowo, ale jest tu ogromny tunel aerodynamiczny. Ma te zużyte medy, zanim jest Woseba na świeższych softach, nie, nie bardzo świeżych, ale na świeższych. Na razie utrzymał się Pesos na tym pierwszym miejscu.
Ataku. Pesos to wybroni, Pesos to wybroni. No właśnie, będzie palić ten nas, już spalił bardzo dużo tego, ale znowu kara!
Woseba z karą! Ściął nam Woseba niestety tor.
Czy będzie atak?
Woseba Pesos, jest atak na P jeden i Woseba poradzi sobie teraz z Pesosem, myślę, na tej prostej, dokładnie tak to się dzieje. Raczej nie ma szans.
Choć może Pesos opóźnić do hamowania, bo on lubi opóźniać te, ale jednak odpuścił tym razem.
Nie. Odpuścił, odpuścił z tyłu.
Sekund, Luka będzie chyba Macklina atakować do paraboliki. Tu jeszcze chyba ataku tak naprawdę nie widzieliśmy do tego zakrętu w tym wyścigu i Luka wskakuje nam na miejsce numer trzy, choć może Macklin się tutaj odgryzać, może to ze wszystkiego skorzystać jeszcze Arek, D R S włączony, bok w bok jedzie Haas i Alfa Tauria, Arek się temu wszystkiemu na spokojnie przygląda, ale chyba Luka tutaj wybroni na razie te trzecie miejsce.
Tu jest naprawdę grubo, to jest naprawdę niewiele.
A Luka, Luka dive bomb od zewnętrznej i teraz ma wewnętrzną na te dwa i objedzie chyba Pesosa, będzie raczej lepsza trakcja w Haasie i tak się dzieje.
Arek przed McLeanem też.
Luka na drugim miejscu, Arek przed Klinem i właśnie dwa kółka do mety.
To było kluczowe, to było kluczowe, to było kluczowe, żeby właśnie być w czystym teraz powietrzu.
Tak, tak. Cała jedzie właśnie w tym pociągu. Co tutaj się wydarzy?
Peso z karą!
Peso z karą!
To jest prezent, to jest prezent teraz dla niektórych kierowców.
Peso z karą!
No i Peso z tym sobie zagrabił tak naprawdę szansę o, o podium w tym momencie, tak mi się wydaje.
I to jest dla Arka prezent.
Trzy dziesiąte, zobacz, to będzie pojedynek o P jeden teraz.
Red Bullowi.
Woseba chyba straci też to miejsce na torze w tym momencie. Będzie atak.
Arek ma dwa ostrzeżenia. Arek nie może złapać ostrzeżenia.
Ojej.
Na tym ostatnim kółka Luka po raz kolejny od zewnętrznej, ale tym razem teraz McLaren się wybronił. Wcześniej Ferrarka nie dała rady wybronić, a już tutaj się dzieje. Ostatnie kółko tego wyścigu i kto nam stanie na tym podium?
Chwila. No właśnie, kto będzie teraz trzeci?
Trzeci chyba Woseba. Woseba będzie trzeci. Nie będzie wygranej, nie będzie poprawy tego wyniku z Brazylii z sezonu drugiego, ale to Luka ten wyścig nam wygra i drugi będzie Arosław czterdzieści sześć.
Arosław! Udało mu się najlepszy wynik w historii w lidze Parc Fermé.
Redemption od, o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem.
Pierwszej trzydzieści siedem.
Zapalają nam się już powoli czerwone światła. Ja mam tragiczną kamerę na start. Teraz się dopiero przełącza. Wszystkie pięć świateł nam się zapaliło. Przytrzymuję tutaj. Oj, P S Oscara przyjazdu przez aleję serwisową, ale startujemy do Grand Prix Włoch w splicie drugim.
Kraju.
Dobry start Roba Kubica, ale jeszcze lepszy start Papryka.
Tak, o, Williamsy.
O, co tam się stało?
Problemy niestety z botem chyba Avexona. Kolizja.
Safety car na torze już od razu w dojeździe do pierwszego zakrętu. Co tu? Eee, zaskoczy nieco swoich rywali za sobą, może wstrzyma do linii mety, może zrobi Valtteriego Bottasa i dalej trzyma, dalej trzyma, dalej nie rusza. Teraz dopiero poszedł. W momencie, kiedy wyszli z paraboliki. Dobry restart Cezarego z tyłu, który od razu atakuje tam Roba Kubicy do wewnętrznej, wciska się do pierwszego zakrętu, ależ tam zamieszanie też z tyłu. Chicken zamieszany w walkę. Jadą free wide do pierwszego zakrętu. Ktoś tu musi odpuścić, bo to się źle skończy, ale teraz tym razem przejechali ten zakręt. Na szczęście czysto tutaj walka.
Siłę dziewiątkę. Z przodu wrócił właśnie.
I teraz mamy atak Haasa na Mercedesie w dojeździe do Variante della Roggia. O, do wewnętrznej tutaj nurkuje Haas, opóźnione hamowanie. Drobny kontakt, lekko wypchnięty poza tor Jumon tak, o, obydwaj teraz ścieli ten zakręt i Bartkowski odpuszcza do pierwszego Lesmo.
Oj, ścięcie. Prawie cała stawka w zasięgu D R S-u, tak naprawdę w takim jednym wielkim pociągu.
O, ależ błąd Roba Kubicy teraz na wyjściu z Ascari, ależ wyratował to auto.
No właśnie, chyba nie do końca, bo od tego kółka spokojnie można jechać do końca tego wyścigu na medach, to się da zrobić.
Oj, teraz wybacz, walka Jumona z K P T to Ascari od zewnętrznej próbuje Mercedes wyprzedzić Alfa Romeo i mu się to udaje, ależ się tam wcisnął pięknie Jumon.
Do czasu, do czasu tego samochodu bezpieczeństwa bardzo niespodziewanego. Kto to wie, na razie był jeden, może będzie jeszcze kolejny. A z przodu, proszę bardzo, Arko właśnie się znalazł przed Gero i awansuje teraz na miejsce trzecie, ale teraz jeszcze Narwotel od zewnętrznej.
Ładnie tak napędza się. Będzie walka tutaj do Variante della Roggia. Teraz oj, szeroko tam wyjechał Bartkowski.
Obaj nie mają R S-u, K P T Bartkowski, ale no to Narwotel ma go pięćdziesiąt procent i to wykorzystuje teraz. Narodzi wyprzedza od zewnętrznej kierowcę Haasa. Wróciło głosowanie na kierowcę dnia, także zapraszamy serdecznie do wzięcia w tym udziału.
Ależ...
Rob Kubica z błęd.
Oj, teraz błąd Roba Kubicy, obrócony Red Bull w ścianie, ależ kolizja, ależ fatalny błąd Roba. No idealnie to na swojej kamerze uchwyciłem.
Też na nim byłem. Też na nim byłem.
Wszystko się nagrało niestety dla niego. Urwane skrzydło w bolidzie Red Bulla. Padnie nam na sam koniec stawki, ale tutaj na prostej startowej walka Bartkowskiego, Cezary Dunsiora.
I spadł.
Dunsior podgryza już McLarena, teraz McLaren też free wide, jadą do pierwszego zakrętu, proszę państwa, co tu się dzieje? Wypychamy na trawę lekko ee, zawodnik Renault, który teraz walczy z Bartkowskim na wejściu z tego zakrętu.
Myślę.
No jazda free wide do T jeden na Monzie to nigdy nie jest dobry pomysł. Cezary też fajne do oglądania, także miejmy nadzieję, że weźmie sobie to do serca na przyszłość i nie będzie robił takich rzeczy. Teraz Papryk nam atakuje Struzika do pierwszego zakrętu. Spokojnie tutaj objeżdża McLaren Williamsa. No, dużo świeższe medy.
Przewaga tych opon. Teraz Cezary po raz kolejny walczy z Bartkowskim. No ta walka ma wiele epizodów w tym wyścigu. Dla niego woda na młyn tak naprawdę. Teraz Arko od razu traci przed dojazdem do Ascari jeszcze pozycję. Struzik cały czas się będzie tunelowo i spokojnie sobie odjedzie jeszcze Jumonowi. Trudne.
Ale w ogóle na dohamowanie, jaka to była potężna różnica w parabolice. No i teraz objeżdża dosłownie, jakby go chciał, jakby zupełnie w innymi bolidami się tak naprawdę ścigali. Struzik. No i Struzik będzie teraz na drugim miejscu.
Marko. Te kary, bo te kary są bardzo istotne w tym momencie. K P T. Czy K P T jedzie po podium pewne? Teraz Narwotel atakuje Jumona do pierwszego zakrętu.
Ależ ciasno. Oj! Szczepili nam się i to wykorzystuje od razu K P T.
Wypchnięty Jumon, tak, dokładnie K P T już w tym momencie na czwarte miejsce. No i teraz na pewno jedzie na podium. I to jedzie nawet na, po drugie miejsce, pragnę zauważyć, zawodnika Alfa Romeo. Papryk zbliża się już do paraboliki. Za momencik pewnie nam ten wyścig wygra, przekroczy nam linię mety McLaren, zwycięża w splicie drugim e, podczas Grand Prix Włoch, drugi K P T, trzeci Struzik, czwarty Narwotel, piąty Bartkowski, szósty Jumon, siódmy Cezary, ósmy Dunsior, dziewiąty na linię mety wjeżdża nam Luke Vajtanen, dziesiąty Arko, ale Arko spadnie w siną dal.
Od Chin.
Chicken.
Ja pier... Nie wierzę. Nie wierzę.
Do pierwszego zakrętu za Klapkiem może mu przynieść relatywne korzyści. Światła nam się już zapalają. Przytrzymują, ale już gasną i ruszyli do wyścigu Grand Prix Włoch. Dobry start Klapka, dobry start Nioka. Dość kiepski start przegrywa Jakuba, który od razu jest tam połykany przez Mirorima. Dojdzie do pierwszego zakrętu, Niok atakuje też Klapka od razu, ależ tam dymy niesamowite! Co tam się stało? Mikeszek poleciał bokiem! Stanął obrócony kierowca Red Bulla. Poleciały tam jakieś skrzydła, miejmy nadzieję, że tylko u niego nie ma samochodu bezpieczeństwa, także ścigamy się dalej. Adi teraz. Adi jakby zagubiony teraz, walka tam z przodu, ziemia i Hebefeke, poleciał któryś z kierowców szeroko na wyjściu z tego Ascari. Ależ tutaj dymy teraz! Dwie Alfy Tauri się zderzyły, ziemia oraz kapucyn w ścianie. Ależ nieporozumienie, tragedia tutaj tego, tej włoskiej ekipy. Wirtualna neutralizacja na torze, z tyłu tam jeszcze tele. Też bez skrzydła. Czasu wiatru. Pierwszy zawodników z karą trzech sekund za ścinanie zakrętów. Oj, przegryw Jakub obrócony na wyjściu z Lesmo dwa. I spadnie teraz bardzo daleko, spadnie za Mizia na czwartej pozycji, ponad dwie, ależ teraz błąd Renycha w Lesmo jeden, ależ teraz niebezpiecznie obrócony na środku toru. Ależ tutaj błędy popełniają kierowcy. Teraz musi puścić jeszcze Mizia. Renych spadnie nam na miejsce jedy, na, na miejsce dziesiąte, przepraszam. Dalej na wirtualnej pierwszej pozycji Klapek się teraz napędza do pierwszego zakrętu. Będzie tutaj chyba atak na Ferrarce, przy która właśnie w tym momencie wyjeżdża z boksu. Rozgrzane medy i Niok traci prowadzenie. Klapek obejmuje je po raz kolejny. Zabrakło jednej dziesiątej. Ten jeden błąd na Ascari przesądził o tym, że Niok stracił prowadzenie w tym wyścigu. I teraz Romeo raczej tą przewagę ogumienia spokojnie wykorzysta. Tak też się dzieje od zewnętrznej. W dojeździe do Ascari Alfa Romeo objeżdża nam Ferrarkę Rulalos. Hebefeke w międzyczasie jest najszybszym okrążeniem wyścigu, a DeMiaNN będzie nam atakował. Dukens opuścił sesję gry. Czy Dukensowi znowu wywaliło jego dampera? O Boże.
I jego damper.
O Boże. DeMiaNN teraz wyprzedza spokojnie Bicepsa do Retifio.
Nie.
Prowadzenie jak na razie Klapek, chociaż nie tak pewnym, bo widzę, że Niok się tutaj napędza. Chce tutaj Klapka wyprzedzić i tak też się dzieje, tak też się stanie. Pewny manewr Kierowcy Ferrari oczywiście nie ma. Teraz Mirek się napędza, będzie też atak tutaj na klapku. To jest bardzo ważny manewr dla Mirorima od zewnętrznej. Big Ball spróbuje tutaj do pierwszego zakrętu. Wypchnięty całkowicie Mirek przez klapka. Oj, tutaj się podziało teraz. Ciężko powiedzieć. Oj, teraz błąd Bicepsa Wascari. Błąd. Możliwe, że była tam też próba ataku na McLarenie. Teraz musi uważać. Oj, przebita opona u Bicepsa. Co tu się stało? To na pewno Niok ten, wy, ten wyścig nam przejedzie na mecie jako pierwszy, ale wygra go Klapek. Mirorim niestety spadnie nam z podium. Skoczy tam DeMiaNN po sensacyjnej jeździe z jedenastego miejsca. osiem pozycji w górę, czwarty Hebefeke, brakło tam nieco. Miro spadł dopiero na miejsce piąte, szóste Adi.